Siemaneczko, witamy ponownie. Tym razem chciałbym pokazać Wam remont, remont kuchni w bloku z wielkiej płyty. Zmiany, które będą, to może pokażę tak tylko tutaj w skrócie. Płyteczki, które tutaj mamy na korytarzu, takie same idą do kuchni, na podłodze. Pas roboczy, jak widać, mam już skuty. Nie będzie tutaj pasa roboczego. Będzie prawdopodobnie szyba albo pójdzie jakiś laminat czy, co, czy cokolwiek. No coś w tym stylu, dokładnie nie pamiętam. W standardzie tak, zabudowa na rurki. Zabudowa na rurki. Ze stolarzem ugadałem się ładnie. Tutaj mam wszystko wymierzone, gdzie mam porobić gniazdka pod, pod zmywarkę. Zmywarka, tu będzie piecyk. No i ten przewód, który tutaj wychodzi, to będzie do indukcji. Trzeba będzie indukcję przepiąć na dwieście dwadzieścia, bo siły tutaj nie ma. Woda. Zlewik przynosimy gdzieś. Zlew będzie tu w tym miejscu. No tylko wiadomo, musimy tutaj zejść, zejść na dół i tu gdzieś w tym, w tym, w tym miejscu tutaj gdzieś umieszczamy wodę i odpływ oczywiście też musimy przenieść. Muszę teraz tak rozkuć, rozkuć to, tutaj wszystko. Rozkujemy się do pionu i za, bo ja będę chciał ogólnie wpuścić tą rurę w ścianę, czyli będę musiał tam gdzieś się kolanem złamać w tym gdzieś miejscu tam. No zobaczymy. Najpierw muszę rozkuć, zobaczę, jak to tam wygląda, co, co mi pozwoli w ogóle zrobić to rozkucie. Co tam w ogóle jest za ścianą, bo czasami nie ma możliwości, no i będzie trzeba po wierzchu puścić. No zobaczymy i stolarz by musiał tam z tyłu wycinać. No, no zobaczymy po wykuciu, jak to wszystko wyjdzie. Odpływ przeniesiemy oczywiście gdzieś tu w to miejsce. Będzie tylko jeden, bo zmywarka jak będzie tutaj obok, no to wiadomo, będzie odpływem podłączona pod syfon, także nie będzie absolutnie żadnego problemu. Na podłodze płyteczki jest trochę nierówno, zbadałem się łatą. Nierówno jak nierówno, tylko wysoko z tymi płytkami. Jest tutaj jakieś dwa i pół centymetra, to nie chcę tyle kleju narzucać. Kupiłem sama. Kupiłem sama. Oczywiście tutaj nie ma żadnej reklamy Atlasa, nie o to chodzi, bo kto chce, to robi na, na czym chce, na jakim materiale chce, bo jest dużo wiele innych produktów. No nieważne, ja po prostu wziąłem to, co było pierwsze lepsze pod ręką, od pięciu do trzydziestu milimetrów. Ja chcę gdzieś wylać na grubość centymetra, mam wyliczone mniej więcej, że pięć worków powinno mi wystarczyć. No a resztę dwa razy na grzebień dwunastkę i, i powinno być ok. I powinienem tutaj wyjść z pionem z posadzki z korytarzu.
Standardowo co? No, gniazdka. Gniazdko będzie to, będzie przesunięte, bo tam też będzie szafka, czyli będzie tam wyżej nad blatem. Tam też mam nawet strzałeczkę, strzałeczkę mam tutaj zaznaczone. Tak to mniej więcej wygląda. Grzejnik, grzejnik stąd wyjeżdża. Dzwonię po znajomego, przyjedzie z zamrażarką. Tu gdzieś w tym miejscu prawdopodobnie będzie obcięty, zgwintowane, założone zaślepki i zabudowa. I wszystko będzie oczywiście tutaj za szafkami i nic kompletnie nie będzie widać. Okno mamy już nowe wstawione. Przyjechali chłopacy, wstawili. Parapet obsadzony, została obróbka. Tutaj yy, ta ściana, tylko gładź. Standardowo mm, zwalamy to co, to, co odchodzi. Tutaj była tapeta. Ja Wam prędzej nie pokazałem, tutaj była tapeta. Ta tapeta jest ściągnięta do ściany, tak jak widać, jest czyściutko. To, co miało spaść, to wszystko już spadło. Ja to już zostawiam. Albo może lekko podrównam, zobaczę jeszcze, jak to tutaj wyjdzie. Delikatnie M P K-iem. No i standardowo siatka, Goldband czy M P K i na to później yy, dwa razy gładź, minimum dwa razy gładź. Yy, to wszystko w zależności, jak to wszystko będzie wyglądało później. Drzwi mam obsadzone. No muszę Wam pokazać, jaki fantastyczny tutaj był majster przede mną. No to, co po prostu tu jest zrobione, to jest, no zresztą sami widzicie, nie? Pozostawię to bez komentarza. Pozostawię to bez komentarza. <clears throat> Włącznik ten będzie przeniesiony tutaj w to miejsce. Tu będzie się kończyła lodóweczka. Gdzieś tutaj, tu będą dwa włączniki. Jeden będzie włącznik do światła głównego, a drugi włącznik będzie do LEDów na szafkach. No prawdopodobnie on pójdzie tutaj w tym miejscu. No nic, zabieram się za pracę i na bieżąco będę Wam pokazywał, jak to wygląda. Pozdrawiam, do zobaczenia wkrótce.